Mokoko, słuchaj, jest misja. Trzeba przemycić to labubu do Disneylandu. Dzisiaj idziemy do Disneylandu w Szanghaju. Jest to mój piąty Disneyland, a jej pierwszy. Mokoko jest jedną z drużyny labubu. Jest przesłodka i pasuje mi do outfitu, ale pytanie, czy wejdzie.
Jest jumboskiem!
No tak, mamy mapę Disneylandu do odhaczenia i jest tutaj mnóstwo kolejek, które musimy dzisiaj odhaczyć. Natomiast zobaczcie, krasnale są od dziewięćdziesięciu siedmiu centymetrów, no ona wiadomo, że tyle nie ma.
Ty też nie.
Jeśli też lubicie labubu, koniecznie zostawcie kciuka do góry. Ale dobra, trzeba spróbować, może udam, że to plecak? Nie. Czy wy widzicie, czego tu brakuje? Odhaczonego Disneylandu, a więc w drogę na busa. A, i nowa książeczka. Kreatywne muffinki, ale o niej za chwilę.
Idziemy, mokoko! <laughs> Mokoko? Mała mokoko!
Ale
Jumbo mokoko! Mała muffinka!
mała labubu ma uszka. Ja i Mokoko jeszcze ich nie mamy.
Wszyscy gotowi?
Tak, musimy się spieszyć, bo wieczorem mamy umówioną kolację w restauracji Płomyka z Pięknej Bestii.
Tak, i słyszałem, że te, wtedy drugi labubu idzie z nami.
Serio? Tu ogólnie Miki zaraz coś powie. Słuchajcie. Miki.
Lecimy, lecimy.
Jesteśmy w pięknym holu, słuchajcie, ona też miała misia. Czyli ją wpuszczą z misiem, no to mnie na pewno wpuszczą z labubu. Co prawda ona miała misia tego Duffy and Friends. My mamy labubu, no ale jakoś tam damy radę. Tędy, tędy. Ja totalnie nie mogę się doczekać tej kolacji właśnie w tej restauracji. Rozumiecie, restauracja Płomyka z labubu. Ej, będą wtedy dwójka, no to będzie romantyczna kolacja.
Musimy iść do Popmartu, żeby przywitała swoich znajomych.
Zastanowię się. Najpierw idziemy do Disneylandu zrobić sobie fotkę. W tym Disneylandzie jest masa osób, dlatego zastanawiamy się, ponieważ i tak jesteśmy przed czasem, a już jest ogromna kolejka, czy nie spróbować sobie kupić tych fast passów, bo żeby się dostać na te wszystkie kolejki, no nie dam rady. Patrzcie, jak to ślicznie. Lecimy sobie zrobić zdjęcie z Labubu i oczywiście z Disneylandem.
Zostałem, widzowie, skrojony z lamp.
Tak.
Powiedzieli mi, że zakaz jest wnoszenia i muszę specjalnie przy wchodzeniu brać lampy.
A wczoraj? Wczoraj mikrofon ci nie chcieli wpuścić.
Tak, nie chcieli mnie wpuścić już dwa razy.
I pytali, co to jest. Czy to nadaje dźwięk?
To i to wszystko wina.
U nas chyba wszyscy wiedzą, jak wygląda mikrofon w aparacie.
Nie no, on jest dziwny po prostu. Jesteśmy przy zameczku.
Potężny, ładny. Trochę trochę wyblaknięty, ale i tak mi się podoba.
Moim zdaniem Francja chyba najlepszy miała zamek.
Tak, a na drugim miejscu bym dała Florydę.
Jesteśmy w trakcie jak zwykle robienia zdjęć.
Session Profession! Oczywiście efekty macie na moim Instagramie. Zapraszam. Właśnie, jeśli nie dołączycie do naszej YouTube'owej rodzinki, koniecznie upewnijcie się, czy macie przycisk subskrybuj kliknięty. Z hotelu mieliśmy wcześniej o godzinę wejście. No co prawda trochę się wystaliśmy w kolejce, więc już mamy niewiele czasu, ale spróbujemy dostać się jeszcze na kolejkę siedmiu krasnoludków, która może nie być aż taka długa, bo wczoraj tam było oczekiwanie hmm, ponad godzinę.
Access pasy, czyli to takie, że możecie sobie szybciej wejść.
Pas, pasy chyba.
Fast pasy, tak?
Ja nigdy nie wiem, jak to się nazywa.
Yy, kosztują tutaj na osobę, na najlepszą atrakcję dziewięćdziesiąt coś złotych za jedną osobę.
Jeśli chcecie stać do każdej kolejki, to w jeden dzień sto procent się nie zdąży.
Dwie godziny. No tak, ale dwie godziny trzeba wstać wtedy, jeżeli nie kupicie.
Czaj to!
Miodek.
Filiżanki, ale nie Alicji, ale Kubusia.
Idziemy.
Zaraz idziemy na nie. Ej, ciekawe, czy się da nimi kręcić. Oby nie.
Na pewno się da.
Oby nie. A jeszcze śniadania nie jadłam, to w sumie nawet dobrze.
Różowy. Jest różowy. Ej, bardzo ładnie w ogóle to wygląda. Ja usiądę tu.
No, kręć, jest nawet instrukcja.
O nie, czekajcie, muszę się naszykować psychicznie.
Gotowa?
Nie.
Gotowi do startu.
Nie, nie gotowi. Zawsze potem jest mi niedobrze, ale najszybciej kręciły się w Japonii. Here we go! O nie, o nie.
Chyba jest blokada.
Tak? Czyli jak we Francji.
O. No cóż, widzowie, niestety nie każda kolejka jest szybka w Disneylandzie.
Przynajmniej skończyło się bez bełta.
Tu, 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 halo, halo. Jak ocena? Ja daję takie cztery na dziesięć, bo się nie dało kręcić była.
Było ładne. Teraz idziemy na drugiego kupisia popatka. Który?
Jest tutaj. Pam, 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 pam.
Pam, pam. A wczoraj był otwarty.
No cóż, życie.
Fart. Ona się nie mieści, a ją wpuścili. Idziemy. To jest siedmiu krasnoludków.
Nie widzieli, nie widzieli.
Byliśmy tam na Florydzie. Teraz zobaczymy tutaj.
Idziemy, zobaczcie, solo wejściem. Chodzimy do groty.
Stoimy. Mamy nasze diamenciki. Zaraz jedziemy taką kolejką. Tam. Nie.
O!
O, Koko, nie leć mi stąd, proszę. Bo ja wiem, co tu będzie.
Jak się trzymasz?
O nie, o.
Uhu! Czemu ty się trzymasz?
Bo się boję! O, matko.
Matko!
Au, to się wpadło do oka. Ała. Na Florydzie to był ich blisko ich domek. Ja się muszę uczesać, on też, znaczy ona.
Zapomniałaś już o swojej damie.
Słuchaj, musimy kupić uszy. Ja muszę kupić takie, jak ona jest, a ona musi takie, które by do mnie pasowały.
Ej, halo.
Ale to nie są te.
Puszka, jak nie te? Które?
Ja chcę takie różowe, jak ona jest puszysta.
To nie, to nie tutaj.
No. Do ogrodu Alicji.
Dzień.
W Krainie Czarów.
Cała historia.
Tak, chyba tak. Czerwona królowa. Królowa Kier. O, tam będziemy w takim labiryncie?
Tu, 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 tu. Tak, i się zgubimy.
Z moją orientacją w terenie. Chyba musimy wybrać te, co nie?
Oszustwo, powinienem wejść, ja chcę dotyk. Halo?
To fajnie, że są drogowskazy po chińsku.
Nie zgubisz się?
Eee, tam jest zakaz, idziemy tędy.
Znalazłem wyjście. Szwendamy się tu już dwie godziny. Znaczy dwie minuty, ale znaleźliśmy jaskinię.
Ale to... Ej, to jest mega. Ej, kto ma większą głowę?
<laughs> Muffinka.
Mokoko czy ona? Ja? Królowa jest tylko jedna.
Mokoko?
Mokoko.
Dobra, posuń pupcie, ja tu siadam. Tak blisko, tak daleko zamku.
Prawie. W zamku jest restauracja i wydaje mi się, że też jest coś do zwiedzenia. Możemy teraz tam pójść i zobaczyć. No ale zanim do zamku trzeba wyjść z tego labiryntu, no nie? Hmm, może ten.
To ja pójdę tędy. Jak muffinka idzie w jedną, to trzeba iść zawsze w drugą, to wtedy na spokojnie dojdziemy do wyjścia. Zobaczycie, patrzcie na to. Mówiłem! <laughs> Mówiłem! <laughs> Mówiłem, że w drugą trzeba iść.
Jedzonko! Popołudniowa herbatka, ponieważ dziś są moje nieurodziny. Zapraszam do muffinki Mokoko. Zapraszam do mojego zamku.
Co to jest?
O.
Pusto.
Ciekawe, czyj to zamek. Aurora była w Paryżu, w Japonii była Cinderella.
Mulan. Mulan.
A tu fajnie by było, ale ona nie miała zamku.
Czy te drzwi ci nic nie mówią?
Cinderella.
Pomyłka, to będzie Śnieżka. Ja byłam pewna, że to będzie Cinderella, ale super, to jest trzeci zamek z kimś innym.
E, co?
Frozen, Merida, Roszpunka i będzie Mulan. W ogóle Chiny to jest pierwszy Disneyland, w którym wreszcie jest Mulan. Bo ja byłam teraz w czterech i to jest dopiero piąty, w którym wreszcie jest ona. To jest jedna też z moich ulubionych bajek. Muszu, ty geniuszu.
Długo i było im zielono.
To nie ta bajka.
Co?
Nie, nie ta produkcja.
Nie Fiona?
Ja ci mokoko, obrażę ci mokoko.
Co robisz?
Misja znaleźć dla niej uszka i dla mnie. Ja bym chciała te takie włochate.
Olafowe uszy. No, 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 no.
Ale patrz, jaki on jest piękny. On jest inny niż mój. On ma nadmuchane policzki i ma łyżeczkę z bąbelkami.
No super jest. dziesięć na dziesięć, tylko szkoda, że nie ma miejsca w plecaczku.
To jest czapka dla ciebie. Ładne. A ja jeszcze myślałam o tych futrzanych.
No to futrzane są jak coś w hotelu, to sobie kupisz.
Tak?
Tak, ale mówię z góry, nie będę kręcił nic już więcej w ścianie. Czy masz labubu małego?
Małego mam.
Schodź.
Małe uszy.
Małe uszy takie same.
O Boże, jak moje, będziemy mieć matching. Przepiękne. Ja różowe.
No koko.
Widać mi tą metkę?
Widać, ale trochę to...
Dwie księżniczki. Session profession zrobiona. Lecimy, mamy uszka. No to co, idziemy na śniadanko?
No.
Dobra.
Mały też ma założone? Nie.
Ja tu wrócę po tą Bellę.
A mały ma założone?
Ma, ale jeszcze kupiliśmy mu inne, bo to są z innego Disneylandu. Wrócę tu po tą Bellę, obiecuję. Tylko pani powiedziała, że ona jest bardzo duża i jeśli chce wejść na kolejkę, no to nie pyknie. Te jeszcze weźmiemy. One będą też fajnie pasować do niej. I z nią są. Ona właśnie kupiliśmy jej uszka. One są tylko dostępne w Chinach i w Japonii. W innych Disneylandach nie ma właśnie tych postaci. Ja sobie wzięłam z melonem, z lodami. Mamy tutaj moją Mokoko Labubu. Postacie ogólnie się wzięły stąd, że jest to Duffy and Friends. Duffy była to maskotka, kurczę, nie wiem do końca, jakiś zwierzak, który podróżował razem z myszką Miki. I od tego to się wzięło, ale czemu tylko w Japonii i w, ogólnie w Azji jest to popularne, a nie u nas? Nie mam pojęcia. A jaki kwiatek to jest w ogóle jadalne? Okej, nie mam noża, jakoś trzeba sobie radzić. One są takie słone, ale szczerze nie są złe. Ale to nie są te najlepsze, które jadłam we Francji. A właśnie, zostając w temacie w sumie jedzenia, nie pokazaliśmy wam jeszcze naszej pierwszej reakcji na pokój, no więc zapraszamy do wczorajszego wideo.
My się właśnie zbieramy. Halo. Zbieramy się z hotelku i lecimy do... Do Disneylandu. Ciekawie będzie. Rezerwacja będzie działać?
Mhm, mam nadzieję.
Czekamy.
Wszystko się okaże.
Jedzonka.
Czy wy to widzicie? Przecież to jest wszystko przecudne i to są takie donaty. Ja nie wierzę. Zobacz na to. Mam donacika myszki mini. Jest śliczny. Wzięliśmy.
Ciekawe, czy ma coś w środku.
Ej, kawka jest nawet w takim kubeczku. O kurczę, ale super. Mega się cieszę, czekamy na pokoik.
A ty tutaj z popmartem.
Ale mam hejsik z Lucyferem i dostałam w ogóle coś takiego od pani. Jakie to jest słodkie. Ponieważ w Disneylandzie nie wolno nie testować wszystkiego, co słodkie i disneyowe. To zobaczcie. Jestem mega ciekawa, jak to smakuje i wygląda ślicznie. Serio. To jest chyba pączek w lukrze, tak mi się wydaje. Mmm, biały czekoladzie. Pyszny. O mój Boże!
Są drzwi Frozen.
Z Frozen! I mamy Frozen pokój?
A ty nie, no to jest mój pokój.
Nie no, to jest mój pokój.
To jest tylko mój. Poczekaj, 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 stój, ja wchodzę pierwszy, poczekaj. First reaction, stop, cofnij.
No to idź.
Witam, zapraszam.
Dziękuję.
Mhm.
Labubu swoje ważą.
Tu są labubu. To, to jest twoja i tyle waży, a nie labubu.
Nieprawda.
Dobra, first reaction, zapraszam.
Ojej. O Boże, jakie lusterko! Takie piękne śnieżynki.
Siemano. I Olaf nad kibelkiem, który czyta.
O patrz! Japońska toaleta. Takiej jeszcze nie widzieliśmy.
O ty, serio?
Ola!
No mówię Olaf.
Ola! Cześć, Ola! Kubeczki! Anna i Elza. Ja rezerwuję Annę. Napiszcie w komentarzu, czy wolicie Annę czy Elzę. Ojej, czy szlafroczek z Disney. Dobra, dobra, idziemy dalej, idziemy dalej, idziemy dalej, idziemy dalej, idziemy.
To jest mój pokój, gdzie jest twój? No mówiłem.
Elza. Jej żywioł pięknie.
Tu jest...
Szafeczka. Kapetki. Są tutaj też małe kapetki, super. Uuu, ładne, bardzo.
Zapraszam teraz do czegoś specjalnego, czyli zamiana miejsc. Zamiana, zamiana. Cały pokój, tutaj są jakieś elementy.
Śnieżynki. O ja cię kręcę, cudowko. What?
Co to jest? Tu coś jest i tu coś jest. I tutaj pewnie coś można zamówić.
Pewnie ręczniczy.
Jak widok? Hmm.
No, na parking. Ale ładne okno.
No cóż, no. Szkoda, że nie na tamtą stronę. Olaf, Elza. Mnie to ciekawi, bo tu w niektórych jest...
O, Ola.
Jest Olaf, dobra, koniec.
Dobra, idziemy do Disneylandu. O M G, jesteśmy teraz downtown, czyli jeszcze nie weszliśmy do Disneylandu. Ale ładne, bardzo ładne, to jest w Disneylandzie, ale sztos. Ej, skoro to jest Disneyland, to Space Molly powinna być ze Stitchem.
Labubu. Przyjdziemy tu jutro z naszym.
Dzień dobry. Dobrze, dasz mi ticket? Dziękuję. Wracamy po przerwie. Jesteśmy trochę mokrzy, bo byliśmy na Piratach z Karaibów i przyznaję, była to najlepsza kolejka Piratów z Karaibów. To było w ogóle co innego niż w każdym innym Disneylandzie. Była niesamowita. Ale teraz idziemy na najpopularniejszą kolejkę w tym Disneylandzie, czyli Zootopia. Tam nawet kolejki sięgają do trzech godzin, słuchajcie. Nie chcę sprawdzać, ile teraz jest, ponieważ udało nam się kupić Fast Passa i zobaczymy, czy faktycznie warto. No bez przesady, tyle czasu. Przygotujcie się na tłumy. Na tym będziemy.
Tam jest ten strażnik.
A będzie ten leniwiec? Ten powolny.
O. Właśnie ominęłaś kolejkę na dwie godziny.
Ej, ona rusza oczami. Ona miała inaczej oczy.
Będziemy wsiadać.
Zimno.
Ale zimno jest.
Ej, serio jest zimno.
你们终于来了，他们在里面。
Oh yeah, impreza!
Shakira zaśpiewa? Może nam Shakira zaśpiewa, błagam. Ona chyba to śpiewała.
No, I won't give in till I reach the end.
No, za pięknie to nie wyszłam. Widzowie, czy u nas Zwierzogród, Zootopia też jest takim hypem? Dajcie mi znać, czy to oglądaliście i czy to lubicie.
Kupujemy teraz lody. Łapka, jak kocia.
Pokaż. Okej. Zaliczamy teraz kilka atrakcji. No i później czekamy na paradę. O kurczę. Kopciuszek, złe siostry Kopciuszka.
Mój labubu! Kupiłam kokosa i szczerze nigdy nie piłam. Wiem, że to nie są Hawaje czy coś, ale jestem strasznie ciekawa, jak on smakuje.
Dawaj. Wielki test. No to teraz ja.
Dobry, bardzo dobry. Bałam się, proszę.
Okej, dobra, taka woda kokosowa.
Jeszcze z lodówki.
No.
A Kitek sobie wziął drugiego loda.
No jak?
No to się załapaliśmy na paradę!
Nie!
Po tej fantastycznej paradzie udaliśmy się na tą kolejkę i nie miałam bladego pojęcia, co to jest.
I a okazało się,
Że jest to zbiór wielu bajek Disneya, a między innymi Piękna i Bestia oraz Roszpunka i Mulan. Było to przewspaniałe. Serio, dziesięć na dziesięć. Płomyk! Jest już parę godzin później i słuchajcie, wreszcie otworzyli, idziemy na Kubusia Puchatka, ale się nie mogę doczekać. Płyjemy do Miodka.
Miotki.
Chodzimy do Miodka. A tu będą książki otwarte. Będziemy czytać książkę. W Japonii była super atrakcja, zobaczymy, czy tu będzie lepsza, czy gorsza.
I skończyliśmy wszystko chyba, co?
Tak, idziemy teraz po Bellę.
Kupić Bellę, tak.
Tak, totalnie. I może szafkę?
Co? Nie było Belli.
Belli nie było, więc idziemy jeszcze znaleźć Bellę. Czemu wszędzie jest wysprzedana? No ja nie wytrzymam. Słuchajcie, nie wiem jak, ale pani to znalazła, ale sztos, się cieszę. Płyniemy teraz łódką do naszego hotelu, bo to jest najszybsza droga w ogóle. Wracamy do hotelu. Na dziewiętnastą mamy kolację. Teraz może sobie coś schrupiemy jakiegoś. Chodźmy na lody. W Disneylandzie niestety nic nie było. Do kupienia dla Pipi, no ale trudno. Bardzo za nią tęsknię, serio. I wczoraj Wika nam wysłała w nocy. Czekaj, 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 czekaj. Sklepik za chwilę. Nagranie, jak ją głaśka. No, tęsknię. No do kolacji zostały nam z cztery godziny, więc stwierdziliśmy, że sobie przyjdziemy na jakiś deserek. Co tu mamy?
O.
Ona jest śliczna, ona nazywa się Lina Bell. Bardzo ładna i to jest Duffy and Friends. Ojeju! Czekaj, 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 ja to chyba chcę to. Zdradliwe mango, ale myślę nad wanilią albo nad mango. Nie wiem, co jest staro i się martwię. Ej, ładnie to wygląda tu dookoła, jest taka posypka, znaczy taka w sumie z płatków. Uszka Disneyowe. Ciekawe, czy są dobre. Są okej, tylko przydałaby się łyżeczka, bo się boję, że to poleci zaraz. Poleci jak mój labubu. O kurczę, czajcie! Mini Miki, hejka! Kurczę, idą sobie. Romantik. Przed chwilą był Chip i Dale i Goofy oraz Pluto, a teraz idziemy sobie zobaczyć do sklepiku tutaj u nas, czy nie ma jakichś fajnych bryloczków z Lina Bell. O, całuska was wow.
Gońmy ich.
Czajcie, jakie śliczne bransoletki z nimi. Duffy and Friends. Bardzo ładne. Zastanawiam się nad tą albo nad tą, jak myślicie, żółta czy różowa? Tu jest jeszcze taka, ale chyba wybieram tą. No cóż, przegłosowane, wzięłam jesień i wzięłam lato.
No, co tu się dzieje?
No co się dzieje? No tak, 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 tak. Bum. Pora cię wyciągnąć. Otwieramy dla Bubusia, słuchajcie. Tu mamy kartę.
Nie żal ci? I tak w sumie zaraz lecimy.
Oczywiście, że jest mi żal, ale wiem, że się nie zmieści, rozumiesz?
On się nazywa Fall in Wild. Przepadnij w dzikości. Widzowie, wieczorkiem wam pokażę, jak w ogóle to się pięknie świeci, jak się zgasi światło. Ojej, twoje oczy.
Ojej. Ej, rozjechały mu się.
Ojejciu, jakie buciki! Dostaliśmy z hotelu puzzle z Mikim. Co wy na to, żeby je ułożyć? No dobra, widzowie, a jeśli chcecie odcinek ze wszystkiego, co kupiliśmy w Disneylandzie oraz ogólnie w Chinach, napiszcie w komentarzu zakupy. Złożyłam, wygląda tak. Ej, mega cute ten Miki wyszedł. Tutaj dostaliśmy do zakupów takie naklejki z Frozen. Natomiast w moim nowym kreatywnym artbooku również możecie wykonać swoje własne puzzle. A ja chciałam wam pokazać, że tutaj była narysowana tylko linia taka, a ja zrobiłam z niej labubu.
I, a, i.
Um, czy to będzie randka?
No nie wiem, w sensie ich we dwójkę czy nasza.
W restauracji Lumière. A, nasza? Nie no, ich. Była tu pani sprzątająca.
Co to jest?
O mój Boże! Co, co, co? Jakie słodziaki tu ma nawet naklejki. Dobra, idziemy do restauracji właśnie z pięknej bestii i mam tutaj piękny wizerunek, a mało tego, mamy ich posąg.
Nie wiem, gdzie idziemy.
O mój Boże!
Labubu sobie siedzą elegancko. A nie skoczyła sobie nałożyć jedzonko, więc czekamy na nim, zobaczymy, co takiego przyniesie.
Dobra, słuchajcie, mam tu cały bufet. Ojejciu, arbuzik! O, jakie słodziaki! No dobra, ale też na wytrawnie mamy całość. Mój Boże, to była ta kultowa scena, gdy on nie umiał używać łyżeczki. A ona, żeby było mu miło, zaczęła pić jak on. A zobaczcie, tutaj nasza miotełka. No i oczywiście bryczek się znalazł. Przed chwilą pani do mnie podeszła, powiedziała, że jestem piękna i dała mi coś takiego, jakie to słodkie. Tańczą! No elegancko i pani Imbryk sobie tutaj tańczy, tutaj nasze labubu. Ja sobie na razie nałożyłam, nawet nie wiem co to jest. No i jeszcze oczywiście team arbuzik. No i to jest ich ten popularny deser, czyli mleko z galaretkami, jakimiś owocami. Testujemy. Powiem wam, wystrój jest bardzo, bardzo ładny. Tym bardziej, że to jest bag tej bestii.
Bo jest przypał.
Co to jest?
Dostałem prezent. Zobacz, to jest jakiś domek.
Domek?
No domek.
Nie zmieścimy tego do... Mateczko.
To...
Czemu to jest halloweenowy? Tam też był halloweenowy chlebek.
Bo został z Halloween.
To nie jest na popcorn? Tak.
O, halloweenowy.
To jest na popcorn. Ej, kocham Halloween. Widzowie, zaczynajmy przygotowania. Skończone. Idziemy.
Zjedzone, tak.
Zjedzone.
Czy zjadłeś za tyle pieniędzy? Nie.
Nie.
Jesteś jeszcze głodny, sto procent.
Cing, ciang, pudding. Nie wiem, nie ma tutaj singla. No cóż, po plendzie byśmy się dowiedzieli, jaki jest singiel labubu.
Labubu, labubu, tu, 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 tu. Nie wystraszyłaś. Cicho tam, chodź, zlecisz z góry. <laughs>
Zrobiłam sobie ciepłą herbatkę, bo jakoś dzisiaj z tych wszystkich emocji trochę zmarzłam. Jeśli chodzi w ogóle o dzisiejszy i wczorajszy dzień, to jestem niesamowicie wdzięczna, że mogłam tu być. Co prawda, jeśli chodzi o moje lęki, no to wczoraj miałam taki gorszy dzień, dzisiaj już było znacznie lepiej, ale no tutaj mam troszeczkę ułatwione zadanie, bo raczej nikt mnie tutaj nie zna. Ale i tak się cieszę, że przezwyciężyłam to i byłam w stanie tutaj przyjechać, także się mega cieszę. Za mną leży walizka i trzeba się pakować, ale chyba najpierw prysznic wezmę. Ciepły. Takie łóżeczko mam. Nie no, pięknie to wygląda.